Zastępczyni redaktora, początek notatek. Moje źródła mówią, że Maggia szykuje się do powrotu. Dawne rodziny przestępcze zostały prawie wyeliminowane, ale teraz zajmują miejsce Fiska. Starzy Donowie niby zgodnie przez lata współpracowali, ale że zrobiło się miejsce na górze, zapowiada się walka o władzę. To tylko kwestia czasu, kiedy jedna z rodzin spróbuje podkopać pozostałe. Lepiej wrócę do moich źródeł w policji. Przy odrobinie szczęścia uda się zdusić ten powrót przestępczości w zarodku. Hej, Pete, pracuję nad sprawą, która może cię zainteresować.
Wpadką o Skorpu?
To coś nowego. Chodzi o gangi Maggi.
O mafię? Myślałem, że wymarli razem ze Swingiem. Dwa razy.
Byli w odwrocie, ale pod nieobecność Fiska i demonów Cosa Nostra wraca do gry.
Uwielbiam, jak jesteś niegrzeczna.
Spokojnie, tygrysie. Wiesz, że federalni zrobili ostatnio nalot na Maggię.
Jasne.
Jeden z donów miał jakieś zagubione arcydzieło, obraz Maria, a teraz trzymają go w muzeum na Manhattanie w Moka.
No i?
I moje źródło twierdzi, że jedna z rodzin planuje go ukraść. Dziś w nocy.
To wygląda na coś więcej niż fascynację sztuką. Skoczę do muzeum.
Hej, hej, siemanko, to jest Dave z kanału D M P i witam was w powrocie w sumie do serii, znaczy powrocie do gry Spider-Man, a tym razem dodatki, które planowałem kiedyś nagrać. Jak mówiłem ostatnio, że e, będę wrócę ich no, do serii, której po prostu zakończyłem. To chodziło mi właśnie o Spidermana. No wiadomo, chcę podokończyć to wszystko. I co? Musiałem po prostu na jakimś aktualnym zapisie zacząć te dodatki. Ale żeby nie było, mam tutaj... Custom mi się pokazują, nie wiem czemu. Jak widzicie, mam pięćdziesiąty poziom, więc wszystko mam tutaj odblokowane. I po prostu będę przechodził same dodatki. Gdzieś tam ten zapis mi zaginął z tamtej gry i no musiałem po prostu na jakieś yy, zacząć. No a teraz co? Lecimy sobie do muzeum i spróbujemy dowiedzieć się, o co kamana, nie? Oczywiście inne serie będą kontynuowane, jak mi się po prostu ogarnie czas. A teraz po prostu cieszmy się rozgrywką gry Spider-Man.
M J, wygląda na to, że twoje źródło miało rację. Mała armia zbirów próbuje się włamać. Nie rozłączaj się, spróbuję się temu przyjrzeć.
Tylko uważaj. Jeśli to Magia, to nie będą odpuszczać.
Dalej, ruchy! Szef chce ten obraz, już powinno nas tu nie być. Chcesz spróbować? Proszę bardzo.
Jezu, niektórzy zrobią wszystko, żeby nie płacić pełnej ceny za wstęp.
No to fakt.
Co ze strażnikami? Szef kazał zabijać, jeśli będą sprawiać jakieś kłopoty.
No tak. Jak ludzie tego to piję sobie ciekawe, no to wiadomo. Mam ich po cichu, czy... A dobra, lecimy na całej cholerie.
Pora na drzemkę. Ci goście muszą się nauczyć doceniać sztukę w godzinach pracy.
Dobry. Zostałem Jolkę, czy Jolka się poszła?
Czas na pokaz nadzwyczajnej sztuki okiełznywania kryminalistów.
A pan, że tu poszedł, dobra. Ten coś widzi.
Prześpij się.
Już nie widzisz. A ty, ty do mnie tak? To masz. Dobra.
Znam część z tych gości. To Federico Freselli i Sal Patrillo.
Należą do rodziny Hammerheada, prawda? Do czego byłaby mu potrzebna Maria? To do niego nie pasuje.
Rozejrzę się. Sprawdź, czy nikt nie dostał się jakoś inaczej. Odezwę się, jak coś znajdę.
Hmm. No nie trzeba.
Ej, a co to? M J, ktoś zrobił dziurę w świetliku. Zaraz to sprawdzę.
I to idealną dziurę.
Czyli kiedy ludzie Hammerheada próbowali włamać się od frontu, ktoś inny wślizgnął się przez dach?
Na to wygląda. Nikogo tu nie ma. Pusto. Czy w nocy nie powinni tu stać strażnicy?
Te, zajrzyj może do budki ochrony przy wejściu. Powinny być tam kamery. Musiały zarejestrować włamywaczy.
No.
Budka ochrony jest zamknięta. Potrzebuję odcisku dłoni.
W środku wywęszymy, co się stało ze strażnikami. Damy radę otworzyć ten zamek?
Ech, nie bez dłoni strażnika.
Właściwie to odcisk dłoni. Jeśli nie znajdziesz strażników, to może uda ci się pobrać odciski z rzeczy, których dotykali.
A, tak. Dobry pomysł.
Chętnie podaję pomocną dłoń.
Ale suchar.
Dobra, gdybym był odciskiem dłoni, to gdzie bym się schował? Może tu jest jakiś odcisk?
No jest.
Mam odcisk dłoni. W sumie to część. Chyba potrzebuję więcej.
Dziwne, ochroniarze się rozpłynęli.
No, patrzcie, fululu.
Okej, to gdzie znajdę więcej części odcisku? Kubek na kawę. Wciąż ciepły. I jeszcze jedna. Super. Ochroniarze nie zostawiają tak swoich rzeczy, chyba że ktoś ich do tego zmusi.
Hmm, zastanawiam się, jakby to nazwać.
Ja tam wolę psy grające w pokera.
Wiadomo.
Wiem, że tu jest odcisk. Pytanie tylko gdzie. To może zadziałać. A dwunasty od góry to karaoke, a nie kumkwat. Dobra, to powinno wystarczyć, żeby odtworzyć odcisk.
O, i jeszcze.
Powinienem móc przekonfigurować skaner, żeby współpracował.
Jeszcze skanowanie. Mhm.
Jeśli obejdę czujnik optyczny, będę mógł przesłać dane.
Mhm. Co mogę, to wolę sobie pousuwać. Tego nie usunę już. Potrzebuję na pięć. Zrobię to tak, to damy tak. Tutaj by trzeba dać. Mamy jedno tylko na pięć. Hmm. To tutaj trzeba by dać od razu na dwa. Dobra. Tego bym chciał się pozbyć. Idealnie. Dobra, raz tu. Zostaje ten jeden. I mamy.
Dobra, mam. Przesyłam odciski dłoni. Weszliśmy.
Świetnie. Co widzisz?
Żyją. Wygląda na to, że zostali uśpieni. Żadnych śladów walki. To na pewno nic w stylu Hammerheada.
Skoro nie jego, to kogo? Jest zapis z kamery?
Niech no sprawdzę. Ktoś wyłączył kamerę pięć.
To podejrzane.
Poczekaj, włączę ją, żebyśmy sprawdzili, co miała przegapić. Jest skierowana na jeden z obrazów na wystawie.
To musi być Maria.
I nikt jej jeszcze nie ukradł. Muszę się jej przyjrzeć i sprawdzić, czemu ich tak do niej ciągnie.
No bo obraz.
Maria to znakomity przykład współczesnego impresjonizmu sielankowego. Historia jej kradzieży i odzyskiwań jest niemalże tak intrygująca, jak sam obraz.
Dla mnie wygląda całkiem zwyczajnie.
Wygląda. W muzeum znajduje się wiele cenniejszych rzeczy. Więc dlaczego Magia oszalała na punkcie tego obrazu?
Czekaj, M J, ktoś tu idzie.
Ale samochodem.
Uważajcie! Spider-Man może wciąż tu być. Ech, cholera. Mają tu szkło pancerne. Hej, niech Frank sprowadzi artylerię.
M J, goście Hammerheada wezwali posiłki, ale jeszcze mnie nie widzieli.
No to zobaczą.
Dobrze, pilnuj, żeby tak zostało.
Lecimy na pełnej cholery. O kurwa! Jezu! Tego się nie spodziewałem. Dzień dobry. Masz pan łapką. Niech sobie usiądzie. O Jezu, strzelałem. Eee, kurwa, wypierdolę. Pana tu nie chciałem. Kulą? Oj.
Nie twoja kategoria wagowa!
No to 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 nie. Chodź. O Jezu, ich jest tu dwóch. To chyba was podupczyło. Macie.
Zaraz będą gliny. Chrzanić to. Zgarniamy cokolwiek i spadamy.
No jeszcze tego wam brakowało.
Świetnie, teraz kradną inne eksponaty. Muszę ich zatrzymać, nim uciekną. Wyjść mogą tylko jedną drogą, tą, którą się tu dostali.
Więc tutaj będziemy się teraz bić. Nie, no fajnie. No, fajnie.
Nie mogą uciec. Trzeba było kupić pamiątkę.
Dobra. I co? Co? Chciałeś uciec i nie uciekłeś.
O. Miałem plecy. Padaj. Jakiś idzie.
Odwróćcie jego uwagę! Już prawie wyszedłem!
Nie, ucieka mi!
Nie, nie, nie wyszedłeś. Chodźcie tutaj bliżej. Ja się z wami nie będę cackał. O, pięknie.
Muszę dotrzeć do wyjścia i odciąć. Może chcesz nagrodę pocieszenia? Wyślę ci do pierdla plakat tego eksponatu.
<laughs> Spidey, to ci kurde wyszło. O, teraz dwóch. O, mam pomysł. Mam pomysł, tylko...
Tam jest wyjście! Muszę tam dotrzeć!
Próbują wynieść eksponaty.
<laughs> No i poleciał. Weź pan spadaj.
Będą cię zdrapywać ze ścian, jak z tobą
Uśmiechnij się, może w kiciu będą lekcje sztuki.
No, tylko ich teraz...
Już prawie wyszedłem!
Nie mogą uciec.
Eee, spadł.
Odwróćcie jego uwagę! Już prawie wyszedłem!
Nie, ucieka mi. Mam go.
No, a teraz ten niech tutaj podbiegnie. Idealnie, tak idealnie proszę na to.
<laughs> Słabi jesteście w te klocki. Za wolno.
Teraz wyszło. Pułapki mi się skończyły i nie jestem tego zadowolony.
Muszę dotrzeć do wyjścia i odciąć ich.
Gdzie?
Dobry gust, marne wybory życiowe.
Ej, dziękuję. Huh, myślałem, że się nie uda.
Pete, jesteś tam? W porządku?
Ja.
Tak, chyba wszyscy leżą. Tylko zrobił się artystyczny bałagan.
A co z Marią? Może tylko chcieli odwrócić uwagę?
Też o tym pomyślałem. Zaraz tam wrócę. Miejmy nadzieję, że szkło wytrzymało.
No.
Osłona jest nienaruszona i pancerna. Trudno będzie się teraz zbliżyć do Mai.
Czyli zadanie wykonane.
Mam nadzieję...
No chyba przeczytamy.
Maj, oddzwonię do ciebie za chwilkę.
Dlaczego? Co się dzieje?
Dobrze wyglądasz. Ćwiczyłeś?
Nie. Znaczy, no wiesz, trochę.
To bujasz się teraz sam, czy wróciłeś do ex?
Zadajesz dużo pytań.
Jestem ciekawa.
Jak każdy kot, co? Lepiej mi powiedz, dlaczego tu jesteś.
Czekałam na odpowiedni moment. Popatrz tam.
Jezu. Więcej was tu nie było. O kuru.
Rakiety? Kto wpada do muzeum z rakietami?
Nigdy nie poznałeś Hammerheada?
No wy... Ja pierdzielę. Wypadł. Trzecia powieść. Wypadł. Wy, wy, won. Patrz won. Jest rakieta.
To jeszcze nie koniec, przystojniaku.
Eee! Wypadł z tymi rakietami. Cześć, iść popłyj. E, nie wiem, nie, cokolwiek. Macie. Nie dostałem. Nada. Nada. Dobrze, jak rzucam, to by się... Nada. Jezu, Jezu, to ich jest to dwóch. Jedź to w cholerę. Dobrze, że ostatnio w ogóle przegrałem wszystkie części tak Spider-Man, żeby sobie przypomnieć. No, wraz z tym właśnie tymi dodatkami. No, to zaspadaj. Zachowaj dla siebie, proszę cię, dobra? Macie. Jeszcze ktoś jeden? Dziękuję. Gdzie są dwa? Chodź, kumpel. Pomożesz. I drugi. Sobie macie trzeciego. Dobra, no inaczej się tych nie pozbędę, a będą mnie wkurzyć. Padaj? Oj, Jezu, wypadł.
Coś tak popieściło prądem, no nie? No.
Fajne masz sztuczki.
W przeciwieństwie do ciebie. Przestaniesz kraść dzieła sztuki?
Dzieła sztuki mnie nie obchodzą.
Co ty wyprawiasz?
Zaraz będzie draka.
Tylko nie to. Co to? Gdzie się podziała?
Peter, wszystko w porządku?
Sorry, M J, ja odświeżałem starą znajomość.
Z kim?
Z kłopotami.
Co jest standard? Standard. Dobra, ale myślę, że to byłoby sobie na tyle.
Czyli to była Black Cat i to ona dostała się przez dach. Pracowała z ludźmi Hammerheada?
Tak, pewnie obserwowała mnie przez cały czas, kiedy tu byłem.
Tylko powiedz mi, że nie uciekła z Marią.
Nie uciekła.
Dobrze.
Rozwaliła obraz i ukradła dysk, który był ukryty w ramie.
Co?
Sorry. Jak myślisz, co było na dysku?
Dobre pytanie. Spróbuję się wywiedzieć.
A ja chyba zacznę tropić kocie odciski.
Do wszystkich odebraliśmy zgłoszenie o eksplozji w okolicy Times Square i Bryan.
Dobra.
Eksplozji? Możemy sprawdzić.
Dobra, ale tym myślę zajmiemy się w kolejnym odcinku. Myślę, że taki powrót do serii będzie git. Eee, no co, widzimy się w środę w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o subskrybowaniu, komentowaniu, lajkowaniu, polecaniu kanału znajomym. Jeśli macie jakieś pytania, eee, to napiszcie w komentarzu. I po prostu widzimy się w kolejnych odcinkach. W sumie jest środa. Eee, trzymajcie się, cześć, na razie.